Usługa Carebits. Spokój i bezpieczeństwo Twojej ciąży. Dzięki niej będziesz mogła wykonać badanie K T G klinicznej jakości w komfortowych warunkach domowych. Zapoznaj się ze szczegółową instrukcją użytkowania usługi Carebits, która pozwoli Ci na samodzielne przeprowadzenie badania. Zestaw zawiera sondę F H R do rejestracji akcji serca Twojego maluszka, sondę Toko do pomiaru skurczy macicy, żel do U S G, pasy, instrukcję oraz kabel zasilający. Niezbędna będzie również aplikacja, którą pobierzesz na swój smartfon ze sklepów Google Play, App Store za pomocą kodów Q R na opakowaniu lub z linku w mailu rejestracyjnym. W aplikacji zalogujesz się za pomocą danych otrzymanych w mailu. Pamiętaj, samodzielnie wykonany zapis K T G w domu naszym urządzeniem jest badaniem medycznym. Zalecamy odpowiednie przygotowanie się, gdyż będzie to miało wpływ na jakość zapisu. Przede wszystkim naładuj telefon i sondę F H R. Skorzystaj z toalety, zjedz lekki posiłek, dobrze się nawodnij. Zarezerwuj minimum trzydzieści minut na badanie. Będzie to czas wyłącznie dla Ciebie i dziecka. Nie wykonuj w tym czasie żadnych innych czynności. Do badania przyjmij pozycję półleżącą, najlepiej na lewym boku. Zabroniony jest zapis K T G, kiedy aparat telefoniczny podłączony jest do ładowarki. Podczas badania nie zalecamy korzystania z innych aplikacji, poczty lub serwisów. Przychodzące wiadomości S M S lub połączenia telefoniczne nie przerywają biegu badania. Zalecamy jednak nie odbierać połączeń. Zrobisz to po zakończeniu badania. To ma być czas dla Ciebie i dziecka. W trakcie badania zachowaj proszę odległość minimum jednego metra od innych urządzeń elektrycznych, ponieważ mogą zakłócić zapis. Czas na przygotowanie badania. Wyjmij sondę F H R ze stacji dokującej i włącz ją przyciskiem po lewej stronie. Następnie połącz sondy między sobą. Sondę Toko podłącz do gniazda po prawej stronie sondy F H R aż do momentu, gdy usłyszysz wyraźne kliknięcie. W następnym kroku sparuj swój smartfon z sondą F H R. Wejdź w menu aplikacji, a następnie w zakładkę Urządzenie. Na liście urządzeń dostępnych do sparowania znajdź sondę po numerze, cztery ostatnie cyfry, znajdujące się na Twojej sondzie. Następnie naciśnij Sparuj urządzenie. W przypadku trudności ze sparowaniem spróbuj wywołać menu Bluetooth, pociągając ekran smartfona z góry na dół i przytrzymując ikonkę Bluetooth przez dwie sekundy.
Na dole ekranu zobaczysz pole Dostępne urządzenia. Wybierz sondę po numerze. Po wykonaniu tej czynności wróć do aplikacji. Urządzenie zostanie dodane. Zanim ostatecznie przymocujemy pasy do brzucha, zalecamy wcześniejsze przypięcie sond do pasów za pomocą dziurek, które się na nich znajdują. Na spodnią powierzchnię sondy F H R nałóż warstwę żelu do U S G wielkości ziarna grochu. Za pomocą pasa przymocuj sondę F H R do dolnej części brzucha po prawej stronie. Ciasno, ale wygodnie. Pasy nie mogą osuwać się ani uciskać brzucha. Musisz czuć się komfortowo w trakcie badania. Lekko poruszaj sondą, wykonując koliste ruchy, aż uzyskasz ustabilizowany sygnał bicia serca Twojego dziecka, czyli wskaźnik F H R na aplikacji. W tym momencie sonda F H R działa jak detektor tętna płodu. Za pomocą pasa przymocuj sondę Toko w górnej części brzucha, około dziesięć centymetrów nad pępkiem. Teraz możesz rozpocząć badanie. W tym celu wciśnij przycisk Start w aplikacji. W lewej części ekranu wyświetla się parametr F H R, czyli akcja serca dziecka. Natomiast po prawej znajduje się parametr TOKO, czyli częstotliwość skurczy mięśnia macicy. Podczas minimum trzydziestominutowego badania będziesz mogła obserwować zapis graficzny akcji serca płodu. W trakcie badania możesz poczuć ruchy dziecka. Jeśli tak się stanie, wciśnij ikonkę dziecka na dole aplikacji po prawej stronie ekranu. Zapis Twojego badania natychmiast trafi do całodobowego Centrum Monitoringu Carebits, gdzie w ciągu kilku sekund zostanie zinterpretowany cyfrowo komputerowym systemem nadzoru położniczego. Następnie pracownik medyczny Centrum Monitoringu wnikliwie sprawdzi zapis i jego analizę oraz prześle autoryzację wyniku do Ciebie i opcjonalnie do osoby prowadzącej Twoją ciążę, jeśli w formularzu zamówienia podałaś jej kod identyfikacyjny. W przypadku wykrycia w wyniku badania jakichkolwiek nieprawidłowości w zapisie, kadra medyczna Centrum Monitoringu bezzwłocznie się z Tobą skontaktuje. Zapewniamy Ci ciągły dwudziestoczterogodzinny nadzór i opiekę naszego Centrum Monitoringu Położniczego Carebits. Dodatkowo we wszystkie dni robocze między godziną dziewiątą a dwudziestą drugą możesz skorzystać z nielimitowanych porad położniczych dotyczących Twoich zapisów K T G. Carebits. Czas spędzony z bliskimi.